Mili Państwo, przed nami wspaniały czas. Niech święta Bożego Narodzenia upłyną nam w rodzinnej atmosferze. Niech nadchodzący nowy rok przyniesie nam wiele radości. Wszystkim rolnikom i mieszkańcom obszarów wiejskich, przyjaciołom i pracownikom Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Gdańsku życzymy
Wesołych Świąt Bożego Narodzenia! W 2016 roku szczęścia i powodzenia.
Życzymy wspaniałego 2016 roku wszystkim rolnikom, a także pomagającym im codziennie naszym pracownikom.
Do Waszej jesteśmy dyspozycji. U nas otrzymasz mnóstwo działań, propozycji.
Za ten rok Wam dziękujemy. Dalszej współpracy oczekujemy.
Wesołych świąt i nowego roku szczęśliwego, by działo się w nim dużo dobrego.
Razem działajmy już rok kolejny, by zysk gmin był wymierny.
Zapraszamy Was na szkolenia. Wykładowcy będą mieli wiele do powiedzenia.
Zorganizujemy dla Państwa niejedną konferencję, licząc jak dotychczas na wysoką frekwencję.
Nasi doradcy udzielają rad tysiące, porad udzielają przez wszystkie roku miesiące.
Mnóstwo artykułów opublikujemy, wiele branżowych imprez zorganizujemy.
Już teraz na kolejne targi zapraszamy serdecznie. Wielu wystawia się dla nich skutecznie.
Siłę do pracy nam dajecie, działamy w każdym województwa powiecie.
Wiele wyzwań jeszcze przed nami, dlatego raz jeszcze dziękujemy, że jesteście z nami. Radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku życzy Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Gdańsku.
Wesołych świąt!